Rzeka Kongo, serce Afryki w dziesięciu faktach. Hej, przyjaciele! Dziś chcę podzielić się z wami ciekawostkami o jednej z najbardziej niezwykłych rzek świata, rzece Kongo. Jej historia, przyroda i znaczenie są tak fascynujące, że nie mogę się powstrzymać, by wam o niej opowiedzieć. Oto dziesięć faktów o rzece Kongo. Pierwsza. Lokalizacja. Rzeka Kongo przepływa przez serce Afryki i aż dziewięć krajów. Demokratyczną Republikę Konga, Republikę Konga, Angolę, Kamerun, Gabon, Tanzanię, Zambię, Burundi i Rwandę. Druga. Długość. Liczy około cztery tysiące siedemset kilometrów, co czyni ją drugą najdłuższą rzeką Afryki i ósmą najdłuższą rzeką świata. Trzecia. Głębokość. To najgłębsza rzeka na świecie. W niektórych miejscach osiąga nawet dwieście dwadzieścia metrów głębokości. Czwarta. Źródło i ujście. Rzeka Kongo zaczyna swój bieg w górach East African Rift w Zambii, a kończy w Oceanie Atlantyckim, tworząc rozległą deltę. Piąta. Bioróżnorodność. Rzeka Kongo i jej dorzecze są domem dla niezliczonych gatunków zwierząt. Żyją tu między innymi hipopotamy, krokodyle, ryby tygrysie, gigantyczne sumy oraz wiele endemicznych gatunków ryb i płazów. Ciekawostka szósta. Lasy deszczowe. Dorzecze Kongo obejmuje drugi co do wielkości las deszczowy na świecie po Amazonii. To kluczowy ekosystem dla światowego klimatu i schronienie dla goryli, szympansów i słoni leśnych. Siódma. Potencjał energetyczny. Na rzece znajdują się wodospady, takie jak wodospady Inga, które mają ogromny potencjał hydroenergetyczny. Budowane tam zapory mogą dostarczyć energię dla milionów ludzi. Ciekawostka ósma. Znaczenie transportowe. W regionie, gdzie infrastruktura drogowa bywa ograniczona, rzeka Kongo jest kluczowym szlakiem transportowym dla ludzi i towarów. Dziewiąta. Znaczenie kulturowe. Rzeka od wieków jest centralnym punktem życia wielu społeczności. Dla lokalnych mieszkańców jest źródłem pożywienia, wody i inspiracji w sztuce oraz tradycjach. Dziesiąta. Historia. Od czasów kolonialnych aż po współczesność rzeka Kongo była świadkiem wielu wydarzeń historycznych, a jej dorzecze to także miejsce bogate w surowce naturalne. To miejsce jest jednym z największych skarbów naszej planety, zarówno pod względem przyrodniczym, jak i kulturowym. Afryka kryje tyle niesamowitych tajemnic. Czy wy również marzycie, by kiedyś zobaczyć tę niezwykłą rzekę na własne oczy? Podzielcie się swoimi marzeniami w komentarzach.